O. Uh. Ale jest pięknie. Uh. To ty jechałeś?
No.
Tymi śladami?
Tak.
O, sarenka, ślady sarenki.
Gdzie?
Tam. No.
Że nie widzę.
Uuu, ale czad.
Nie?
No, tu jest przepięknie.
Jest pięknie, jak jest pełno śniegu, to widać drzewa.
No.
Tak fantastycznie to wygląda stąd.
Ej, bo...
Ogólnie już palców nie czuję, bo mi tak zmarzły, bo mi manetki nie grzeją. A tylko kawalątek żeśmy przejechali.
I jesteśmy u nas już prawie na kwaterze. Uuu.
Palców nie czuję. U rąk. Masakra. No i dojechaliśmy do naszej kwatery. Będziemy ją czyścić, sprzątać. No bo nie można lasu zostawić samemu sobie. Tu widzimy zwalone jedno drzewo nasze. Tam drugie, trzecie złamane.
Parę uschniętych i to trzeba wszystko wyczyścić, żeby po prostu kornik nie wszedł do...
Nie, tak <laughs> efektownie to ty nie wyglądał.
No co mam zrobić? No tak jestem ubrany, no zarośnięty i pójdę na, pójdę na Mikołaja, nie?
<laughs> Wygląda... Ale tak, że tak ci zimno?
No zimno mi, bo z manetki mi nie grzeją, bo coś się zepsuło w kładzie. W manetkach i po prostu mam tak ręce aż przemrożone.
Ty staruszku.
No i to jest nasza kwatera, którą co roku sobie czyścimy z drzew uschniętych, połamanych, żeby się kornik nie rozprzestrzeniał i tak dalej. Co, drzewo uschnie, trzeba je uciąć. Nie ma innej możliwości. Trzeba dbać o swój las, jak się ma. No, w sumie tyle, ale jest pięknie, nie, Wera?
Mhm.
Super, po prostu uwielbiam y, las zimą. Coś pięknego. Najlepsze są te drzewa, y, ten,
O, ośnieżone.
ośnieżone, no. Jak takie zwały śniegu na nich siedzą.
No, super wygląda.
Najlepiej jak się jedzie taką wąską dróżką i po jednej, no i po jednej i po drugiej stronie jest pełno po prostu drzew, świerków i są oblepione.
I jak jeszcze leci na ciebie, nie? No. Dobra, no to...
No, będziemy się zabierać za robotę. Nie umiesz włączyć? Nie stop. Tutaj naciśnij.